Dzień dobry, cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Nazywam się Radek Wypych i mam dzisiaj wątpliwą przy... no, przyjemność skomentować dla was mecz LeBron Sunshine z K F C. Głowę jak Szpeku i Kuba Kasperski. Oj, czy to była ręka? Chyba tak. Adam Zamoru, Adam Zamora we własnym polu karnym dotyka piłki ręką. Na Słowianie karne wykonywane są oczywiście z linii pola karnego. Oj, ależ przestrzelił. Mamy już rozpoczęcie. Laga do przodu i co się dzieje? Gol! Gol! Mikołaj Hachuła z golem na jeden zero. Próbuje wejść w dribbling. Jakub Szpak mu odbiera piłkę. Podanie do Filipa Sobonia. Piękna klepka i mamy na jeden do jeden. Natapina, Jakub Dworaczek. Skuteczne przyjęcie. Bardzo dobra okazja na kontrę. Niestety niewykorzystana. Szymon Borowy do... Do, do, do Łukasza Górnika. Cóż za bramka. Co on zrobił? Jak się gra w tyle osób, to da się wykorzystać tą szerokość, która zostaje. Matisowa ze strzałem, gol! Gol! Cóż za bramka! Obie drużyny się przygotowały, bo chyba obie drużyny jednak mają zmiany. Yy, mamy kontrę Kuba Kasperski. Z tego co widzę, tak, dobrze widzę, bardzo ładnie strzelił obok bramkarza, wyszedł jeden na jeden, no i wykorzystał. Rozegranie na krótko. Jakub Szpaku, Jakub Szpak! Cóż za akcja solo! Przedryblował trzech czy czterech zawodników K F C i strzelił. Strzał może nie. Mecz się skończył trzy trzy. Dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że, że dało się tego słuchać.